Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddawszy Mu pokłon, o coś Go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w Twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Odpowiadając zaś Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój wprawdzie pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Pan Jezus tylko raz pozwolił, żeby nazwano Go królem, przyjął ten tytuł, wtedy kiedy na krzyżu nad Jego głową zawisł napis Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski. To tam właśnie wstępuje do swojego królestwa, a miejsce po prawej i po lewej stronie to miejsce dla dwóch łotrów. Spieszy wam się na to miejsce? Spieszy wam się na krzyż? Możecie przyjąć ten kielich? Apostołowie odpowiadają: możemy. I rzeczywiście męczeństwo stanie się losem większości spośród apostołów. Ale jeśli spieszy ci się, żeby zająć to miejsce, to zajmij się służbą wobec swoich braci i sióstr, a już wstępujesz na właściwą drogę.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.